Tradycja górnictwa węglowego w Zagłębiu Dąbrowskim jest bardzo, bardzo bogata i odwiedziliśmy konferencję poświęconą temu wydarzeniu.
Górniczy Głos Zagłębia to konferencja, gdzie udział wzięli byli dyrektorzy byłych zagłębiowskich kopalń. Były to, było to spotkanie poświęcone zarówno tradycji, jak również i działalności tych kopalń, które stwarzały wielkie możliwości rozwojowe regionu.
Ile kopalń znajdowało się tutaj w regionie, tych największych zakładów przemysłowych?
Osiem, osiem podstawowych kopalń, czyli zakładów górniczych, które w poszczególnych miastach naprawdę rozwijały zarówno działalność sportową, kulturalną, wzbogacały placówki oświatowo-kulturalne, jak również i zdrowotne. To wszystko się w tym regionie rozwijało przy tych kopalniach.
Zawsze staramy się, by tradycja górnicza w samej Dąbrowie Górniczej, ale także w Zagłębiu Dąbrowskim nie przeminęła, była, by była dalej żywa, silna i taka nasza rola, żeby kształcić kolejne pokolenia dzieci, młodzieży, żeby wiedziały przynajmniej, kto to sztygar, co to jest sztygarka. I myślę, że nasza działalność ku temu zmierza, aby, aby właśnie te wyrazy, te wyrażenia, ta tradycja górnicza nie zaniknęła.
Kilka dni temu odbyła się Barbórka. No jest to taki czas, w którym no, rodzi się głębsza refleksja nad górnictwem, zwłaszcza w obecnej chwili, kiedy wiemy, jak sytuacja branży wygląda, wygląda bardzo nieciekawie, jak było kiedyś.
Biorąc pod uwagę te głosy dyre- byłych dyrektorów byłych zagłębiowskich kopalń, uważają, że zbyt szybko zlikwidowano te kopalnie i, i taki jest troszeczkę w tym środowisku w, w jakiś sposób rozgoryczenie, że ich wysiłek został tak szybko zlikwidowany i to, to się ciągnie latami i trudno się temu przeciwstawić i, i dać jakieś argumenty inne. Uważają, że szereg kopalń z tych ośmiu powinno do, na dzień dzisiejszy jeszcze funkcjonować i rozwijać ten region.
Witam wszystkich Państwa na Zagłębiowskim Spotkaniu Górniczym w Muzeum Miejskim Sztygarka, spotkaniu związanym z kopalniami zagłębiowskimi. O przemyśle górniczym, o kopalniach Media donoszą ostatnio bardzo dużo i myślę, że dzisiejsze spotkanie będzie jednym z takich, które przyczyni się do tego, aby o tym coraz częściej mówić, ale nie tylko w formie doniesień prasowych, doniesień telewizyjnych, ale by taka dyskusja na temat górnictwa pojawiała się między nami tu zgromadzonymi, ale także w społeczeństwie, między obywatelami, między ludźmi, którzy zamieszkują nasz region, ale także aby o tym dowiadywały się inne regiony, bo przecież przemysł górniczy, przemysł w ogóle jest bardzo ważnym elementem gospodarki narodowej.
Czy ma to uzasadnienie, czy pokłady węgla dalej znajdują się pod ziemią, czy wydobycie jest zbyt drogie? No bo w wielu przypadkach słyszymy właśnie, że wydobycie stało się nieopłacalne, dlatego poddajemy kopalni likwidacji.
W oparciu, w oparciu o dokumenty, referaty z tego spotkania można wysnuć taki wniosek, że, że jednak są te pokłady na terenie Zagłębia i oni uznają, że nawet w tych warunkach niektóre kopalnie powi- powinny dalej funkcjonować. I to jest ich głos. Ja nie jestem na tyle specjalistą, ale jednak to się przewijało przez wszystkie wypowiedzi tych dyrektorów.
Górnictwo zawsze było, miało ogromne znaczenie dla terenu Zagłębia i nie tylko, i całego regionu województwa śląskiego. A tak naprawdę była to podpora i e, sygnał i ciąg rozwoju dalszych gałęzi związanych z górnictwem, bo przecież i hutnictwo, i koksownictwo, i przemysł chemiczny również. Więc e, tak naprawdę na węglu opierała się gospodarka a, Śląska Zagłębia.
W tej chwili jest otwarta jakakolwiek z kopalń na terenie Dąbrowy Górniczej?
Na terenie Zagłębia no, funkcjonuje ostatnia Kazimierz Juliusz, to która czas kończy się w następnym dwa tysiące piętnastym roku. Ale są inne, inne pokłady, innych, a szczególnie kopalni Niwka Modrzejów pokłady, o, o czym mówił dyrektor Rodzoń, że tam są wielkie możliwości do wydobycia, nawet w tych warunkach. Skoro bardziej głębinowe kopalnie ekonomicznie są uzasadnione, że funkcjonują, to, to tu niskopokładowe jednak są kopalnie, o których mówili, że należałoby to w jakiś sposób dalej preferować w naszym regionie. Górnictwem powinni się za, e, zajmować fachowcy górniczy, a nie administratorzy. I to jest głos, który niepokoi to środowisko.